Witam Was serdecznie w kolejnym vlogu na moim kanale, w kolejnym vlogu z Tajlandii. Jest to już trzeci vlog z Tajlandii i to będą już vlogi z Koh Samui. Postanowiłam, że tutaj będą dwa vlogi ze względu na to, że na tej wyspie byliśmy aż 8 dni i pokażę Wam najgorszą, ale i zarazem najlepszą wycieczkę, na jakiej byliśmy właśnie między innymi na tej wyspie. Także jeżeli chcecie się dowiedzieć, jaka była najgorsza, to oglądajcie ten odcinek do samego końca.
Dzień dobry, witam się w kolejnym odcinku na moim kanale i w tym momencie już jesteśmy w Koh Samui, czyli dojechaliśmy już do kolejnego punktu naszej wycieczki w Tajlandii. Jeżeli nie widzieliście poprzednich filmów, to serdecznie Was zapraszam na film z Bangkoku oraz z Krabi. Wczoraj właśnie przyjechaliśmy tutaj na wyspę i niestety <laughs> mieliśmy małą wpadkę, a mianowicie wybraliśmy hotel, chcąc troszeczkę przeoszczędzić, żeby po prostu później móc wydać więcej pieniędzy na kolejny nocleg i niestety nasz hotel jest za wielkim wzgórzem, więc dostaniecie tutaj ogólnie taką normalną drogą. To jest po prostu przejście przez jedną wielką górę, potem z niej zejście. Ja niestety w tym momencie z moją kontuzją kolana nie jestem w stanie tego w ogóle zrobić, także wczoraj byłam po prostu załamana, że jestem uwięziona w hotelu i tak naprawdę nie jesteśmy w stanie po prostu nigdzie wyjść na miasto i tym podobne. A też jakby ceny w tym hotelu na przykład z jedzenia czegokolwiek i w ogóle są, szczerze mówiąc, 6 razy większe niż na przykład jak jedliśmy sobie na krabi i tym podobne, bo wczoraj zapłaciliśmy 600 batów za sam jeden posiłek, a ostatnio na przykład jak braliśmy na krabi, zamawialiśmy sobie jedzenie, to płaciliśmy 300 coś za tak naprawdę 3 posiłki, więc też jakby no nie chcemy jeść tutaj w ogóle cały czas, więc też już były rozmyślane na ten temat, czy po prostu nie zmienić tego hotelu, olać temat i po prostu zapłacić za inny hotel. Na razie idziemy sprawdzić, czy w ogóle jesteśmy w stanie dojść gdzieś plażą, bo zrobiła się dzisiaj rano plaża, troszeczkę większa i tak naprawdę Więc idziemy teraz sprawdzić plażą, czy jesteśmy w stanie dojść po prostu do centrum miasta, nie idąc przez tą wielką górę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na razie jest spoko. Co prawda ściągnęłam sobie tejpy z nogi i tak naprawdę mam jedną wielką, <laughs> piękną opaleniznę na mojej nodze, no bo miałam takie tejpy, które są drenażowe, które mają mi zmniejszyć opuchliznę i to robią, ale niestety jak ściągnęłam te tejpy, to po pierwsze zaczęło mi puchnąć kolano, a po drugie mam tak śmieszną nogę, że wszyscy się na mnie po prostu patrzą, bo po prostu mam opalone takie paski <laughs> na nodze. No, także jeżeli chodzi o wyjazd, na razie na Koh Samui, to zaczął się od wielkiej klapy, płaczu w prawie i tym podobne, kłótni i wszystkiego innego. <laughs> Więc mam nadzieję, że <laughs> nie będzie tutaj aż tak źle, jak mogłabym się spodziewać od momentu, kiedy tutaj po prostu przyjechaliśmy. Dzień dobry, witam się w kolejnym dniu i w tym momencie właśnie jesteśmy na śniadaniu i pomimo tego, że jest to jeden z gorszych hoteli, w którym jesteśmy, to jest tutaj najlepsze śniadanie. Wybór, jaki tutaj możecie znaleźć, jest naprawdę ogromny, plus do tego możecie się najeść, nie musicie wybierać jednej pozycji, tylko po prostu podchodzicie, macie szwedzki stół, mnóstwo opcji i tym podobne, plus do tego to jedzenie jest naprawdę dobre. Także to nam, że tak powiem, rekompensuje to, że tutaj nie jest jakoś mega fajnie, jeżeli chodzi o na przykład pokój i tym podobne, ale z drugiej strony ta cena tego hotelu naprawdę była bardzo niska, jak na to, że jesteśmy tutaj 4 dni. Później Wam zresztą też pokażę mniej więcej, jak tutaj wszystko to wygląda, ale teraz zobaczcie mniej więcej właśnie, jak wygląda śniadanie.
Pokaż ziemnioka.
Dobra, zróbmy sobie mały room tour po naszym bungalow, bo to nie jest willa, to raczej jest takie bungalow i troszeczkę taki vibe, jakbyśmy byli nad morzem, ze względu na to, że tutaj zabudowa tych wszystkich domków była bardzo ciasna i z jednej strony, no troszeczkę nam się nie podobał cały ten ośrodek, ale myślę, że to była wina przede wszystkim tego, że on po prostu był na tej górze. I ja przez to, że wiedziałam o tym, że nie mogę za bardzo wychodzić z tego hotelu, bardzo się do niego zniechęciłam, ale zarazem tam były najpiękniejsze zachody słońca, było naprawdę bardzo dobre jedzenie, plus do tego ten basen, który był zaraz przy plaży, powodował, że tam jest taki przepiękny klimat, więc no z jednej strony nam się nie podobał, ale z drugiej strony myślę, że to przede wszystkim było przez to, że tam po prostu była ta wielka góra, no jak teraz na to patrzę, no to za tą cenę i tak, i tak uważam, że naprawdę było warto.
Jesteśmy w tym momencie na basenie i to jest nasz drugi dzień nic nie robienia i tak naprawdę szczerze mówiąc potrzebowałam takiego właśnie nic nie robienia, bo wczoraj na przykład moja noga strasznie dała znać o sobie, aczkolwiek mi się wydaje, że to jest przez to między innymi, że właśnie próbowaliśmy przejść do miasta plażą, co również nie było dla mnie dobre, bo po prostu w momencie, kiedy ja tracę stabilność po prostu w nodze, to najbardziej mi właśnie też między innymi puchnie noga i później boli. Więc dzisiaj odpoczywamy sobie jeszcze i spędzamy dzień właśnie na basenie. Nic nie robimy, chill i tym podobne, a jutro planujemy po prostu wycieczkę. Zdecydowanie jak będziecie w Tajlandii, to polecam Wam spróbować tego proteinowego shake'a, który zresztą też jest bez laktozy, czyli idealny dla mnie, o smaku czekoladowym i w mojej opinii on smakuje jak takie idealne kakao. Serio. Jest przepyszne. Jest jeszcze między innymi bananowy smak i truskawkowy. Truskawkowy jest beznadziejny, banan jest ok nawet, ale to game changer, serio. Do tego uzupełniacie sobie białko, którego ciężko uzupełnić na wakacjach, bo na przykład jak tutaj kupujecie sobie gdzieś tam dania, to ja zauważyłam, że oni bardzo, to bardzo mało dodają po prostu mięsa do tego, więc takie właśnie między innymi uzupełnienie białka jest idealne. Koszt mniej więcej to jest 59 batów, ale różnie. W Bangkoku one właściwie były za 59, tutaj były za 49. Nie wiem, jak teraz kupiliśmy. A teraz idziemy do naszej pierwszej atrakcji, czyli do pierwszego Buddy, który jest tutaj w okolicy. Są chyba dwa. Jeszcze jest drugi wielki Budda, którego już mijaliśmy, ale chcieliśmy najpierw pójść do sklepu. Szczerze mówiąc, nawet tego nie przemyśleliśmy, ale z drugiej strony niech już tak będzie. Teraz idziemy właśnie w pierwsze miejsce, które jest w ogóle darmowe. Nie musicie mieć biletu i w ogóle. Mam nadzieję, że nikt nie sprawdzi, czy mam spodenki krótkie, bo mam spodenki, ale przed chwilą widzę nawet dalej dziewczynę, której widać pół, nie powiem czego. I no. Przed chwilą oskarżyłam kogoś, że chamstwo, że zostawiają tutaj takie rzeczy pod tymi świątyniami, pod tymi figurkami i tym podobne. A Patryk mi mówi, że to jest zupełnie normalne i że tak się zostawia. Więc to chyba, nie wiem, ma być po prostu dla tych wszystkich bogów i tym podobne. I no, możecie tutaj znaleźć właśnie między innymi picie, gdzie macie już słomki wsadzone, wszystko. Także jakieś tam coś innego zupełnie niż w chrześcijaństwie. Wyszliśmy do pierwszej lepszej tutaj restauracji, która jest zaraz koło tych świątyń Obok których byliśmy. To jest restauracja, która jest zaraz przy ulicy, nazywa się Mom's Kitchen. Ma całkiem spoko opinię plus spoko cenę. Mniej więcej połowę taniej jest niż w naszym hotelu. Do tego w naszym hotelu doliczają jakiś podatek, więc pomimo tego, że w karcie dań macie na przykład cenę 160, to i tak zapłacicie więcej, bo doliczają sobie podatki, także sprawdzimy, jak to wygląda tutaj, więc zjemy za połowę ceny.
Dzień dobry. Witam się z moimi fanami. Jesteśmy w Tajlandii.
Nie ma fanów.
Mam. Ty jesteś moją fanką. Największą. Dzień dobry. Co tam?
Jak ci smakuje?
Jest bardzo pyszne.
W ogóle w Tajlandii, jeżeli macie takie typowe właśnie, bardziej dla lokalsów restauracje, to polecam wam właśnie chodzić tam. Zapłacicie o wiele mniej pieniędzy, a to jedzenie jest po prostu przepyszne. W porównaniu na przykład do tego, co mieliśmy na Krabi, to tutaj zdecydowanie jest więcej mięsa, to na pewno, bo na Krabi było tam mało tego mięsa. Ceny były też spoko, było bardzo dobre, ale było mniej tego mięsa. Tutaj jednak ta porcja jest dosyć spora i tak naprawdę najemy się za serio połowę ceny tego, co mieliśmy, co mamy po prostu w numerze. A to jest przepyszne. Byliśmy przed chwilą w tej drogerii i jeżeli chcecie kupić sobie taniej te wszystkie Tiger Balm, tak to się nazywa?
Tiger Balm. No Tiger Balm.
Tiger Balm, czyli to są takie typowe te tajlandzkie maści rozgrzewające i tym podobne, to idźcie sobie do takiej właśnie drogerii, bo po prostu jest taniej. Za takie duże opakowanie zapłaciliśmy 100 batów, a w 7-Eleven małe opakowania są za 60, czyli po prostu jest taniej. Ja sobie jeszcze kupiłam krem z ślimaka i dzisiaj go w ogóle, śluzu ślimaka, i dzisiaj go w ogóle wypróbuję. Kosztował 290 batów, czyli mniej więcej 30 zł. Sprawdzimy, jak on się sprawdzi. Pani powiedziała, że jest spoko, nie są to jakieś duże pieniądze, a warto też sobie przetestować po prostu takie rzeczy. A jak w ogóle mi się sprawdzi, to znajdę też taką drogerię i kupię po prostu kolejną. Idąc teraz właśnie do Wielkiego Buddy, który jest na takiej jakby półwyspie, chyba jest jakieś miejsce takie typowo spotowe, bo jest tutaj mnóstwo ludzi, którzy robią zdjęcia zachodu słońca, który jest naprawdę przepiękny i nawet tutaj wam wkleję moje zdjęcie, które Patryk mi zrobił. Naprawdę, jeżeli chcecie zrobić sobie piękne zdjęcie zachodu słońca, to wam polecam. Plus do tego nad wami jest...
Miejsce, gdzie lecą samoloty, które lądują i stąd wylatują, więc od razu macie, czyli no niedaleko jest po prostu lotnisko, ale jakby to jest idealne miejsce, gdzie by też, żeby sobie po prostu też pooglądać samoloty.
Czyli lotnisko.
My w tym momencie właśnie idziemy do tego wielkiego Buddy, później jeszcze na zakupy i tak naprawdę spontaniczna wycieczka. W końcu wyszłam z hotelu, z którego jestem uwięziona. I tak naprawdę super opcja, że pojechaliśmy sobie, wydaliśmy trochę pieniędzy, kupiliśmy sobie rzeczy na zapas, zjedliśmy przepyszne jedzenie. No i zobaczymy też takie typowe miejsca właśnie na wyspie Koh Samui. Dzień dobry. Za mną najprawdopodobniej jest poród świń. Jesteśmy w tym momencie na jednej z takich bardziej znanych wycieczek na wyspie Koh Samui, czyli przyjechaliśmy, a nawet przypłynęliśmy łodzią na wyspę świń. I w tym momencie na tej wyspie między innymi właśnie możecie zobaczyć sobie świnki, jak sobie żyją, pochodzić sobie do wody, popływać sobie trochę, a nawet nie popływać, bo brzeg jest tutaj dosyć spory, a miejsc do pływania tak naprawdę nie ma. Później podobnież mamy popłynąć na snorking i tym podobne. Cena mniej więcej takiego kokosa to jest 120 batów, czyli całkiem spoko, aczkolwiek wiadomo, że no serio tam rodzi. Jest to taka dosyć duża przebitka jak na to, co możecie sobie kupić gdzieś tam na mieście, w centrum miasta. Czy polecam tą wycieczkę? Na razie jesteśmy w pierwszym punkcie i jak mam być szczera, to dosyć jest to słabe miejsce. Po prostu są tutaj świnie, możecie sobie popatrzeć, pokarmić świnki. Aczkolwiek dla osoby, która ma dosyć sporo, dla osoby, która w młodości spędzała dużo czasu na wsi, to szczerze mówiąc to nie jest nic fascynującego. No spoko, żyją sobie świnki na plaży i tyle, nie?
Chciałem być małpą.
W tym momencie jesteśmy na wyspie Koh Tan i mieliśmy lunch. Co prawda, jak mam być szczera, to jeżeli chodzi o wycieczkę, to słabo mi się podoba tak naprawdę. Kosztowała ona mniej więcej tyle samo, co zapłaciliśmy na wyspę, wycieczkę na wyspę Phi Phi, na Krabi. Tak tutaj tak naprawdę jest dosyć słabo. Po pierwsze ta wyspa tych świń, no szału nie ma, tym bardziej, że ja osobiście, <laughs> no jakby dla mnie świnie to jest dosyć normalna sprawa. Wychowywałam się, jak byłam mała, jeździłam bardzo często na wieś, tak naprawdę spędzałam tam całe wakacje, więc świnie to jest dla mnie zupełnie normalna rzecz. Jeżeli chodzi o snorkowanie, to też ta woda super ładnie jest ogólnie, jeżeli chodzi o wodę, jak tak sobie popatrzycie o kolor, ale ogólnie tam, gdzie my nurkowaliśmy właśnie na Krabi, to było o wiele lepiej, te ryby były bardziej widoczne, woda była o wiele lepsza i też plus też te klify, które były wokół, były o wiele lepsze, więc plus do tego również dzisiejsze jedzenie niezbyt nam smakowało, ogólnie wybór był dosyć słaby, plus też one były takie dosyć bezpłciowe, więc tak naprawdę szczerze nie będę polecać tej wycieczki, bo po prostu chyba że jesteście tylko i wyłącznie właśnie na Koh Samui, to może zrobi dla Was większe wrażenie. My po tych wszystkich wycieczkach, na których już byliśmy, ciężko już chyba już to po prostu przebić i tak naprawdę już jest no ciężko po prostu zrobić taki podjazd pod tamte wycieczki. Także w tym momencie, szczerze mówiąc, czekam na to, żeby być już w hotelu, położyć się na basenie i sobie popływać. Jak Ci się podobała wycieczka?
Średnio na jeża. Średnio na jeża. No co mogę tutaj więcej powiedzieć? Świnie sztucznie zawiezione na wyspę i wielka atrakcja. Nie polecam.
<laughs> A jak Ci smakowało jedzenie?
Kurczak jak kurczak, ryż z sosem słodko-kwaśnym i tyle.
Czyli tak w skali od 1 do 10 wycieczka?
5 na 10.
Co? Ja bym dała z 3,5 max.
No dobra, namówiłaś mnie.
<laughs>
4.
Nie dałabym więcej.
4 na 10.
No, mamy za dużo już w dupach po prostu i to nie ma podjazdu do tego.
Jesteśmy w tym momencie po ostatnim śniadaniu w tym hotelu i jeżeli chodzi o to miejsce, naprawdę jest całkiem spoko. Po prostu jest beznadziejny dojazd, plus do tego tutaj w okolicy po prostu nie za bardzo nie macie co robić, jeżeli chcielibyście gdzieś tam wyjść, pochodzić sobie i tym podobne. Także jeżeli szukacie taniego noclegu, ale jakby rozważacie opcję na przykład wynajęcia tutaj skuterów, To naprawdę Wam polecam, bo po prostu jest tutaj ładnie, jest tanio, plus do tego jakby jest bardzo dobre jedzenie. Też jedliśmy tutaj najlepszego pad thaia, tak naprawdę w całej Tajlandii. No i jedynym największym minusem to jest po prostu tutaj to, że jest to bardzo utrudniony dojazd tutaj, dojście, bo po prostu dzieli nas tutaj wielka góra. I tak naprawdę jeżeli chodzi o wyspę Koh Samui, to no ja niestety nie jestem w stanie eksplorować jej w 100%, bo po prostu moje kolano mi na to nie pozwala. Na pewno jeżeli osoby, które mają zdrowe kolana, zdrowe nogi, no to znajdą tutaj mnóstwo aktywności, przede wszystkim mnóstwo szczytów do zdobycia, mnóstwo takich właśnie miejsc, gdzie możecie się wspinać. Też jest jedna opcja wycieczki, gdzie macie kajakami, płyniecie w Parku Narodowym, ale to też między innymi się wiąże ze wspinaczką, więc my niestety nie mogliśmy z tego skorzystać, bo po prostu jakby nie da rady, ale myślę, że jakby przyjazd tutaj dla osoby aktywnej fizycznie, która jest w stanie to zrobić, to jak najbardziej znajdziecie tutaj sporo aktywności, które po prostu będą Was cieszyły. My niestety tutaj bardziej jesteśmy na zasadzie takiej, że właśnie odpoczywamy już, ale z drugiej strony są tutaj przepiękne plaże. Więc no, w porównaniu na przykład to, co było na Krabi, a tutaj, to uważam, że tutaj są o wiele lepsze plaże. Jest to właśnie też takie idealne miejsce do odpoczynku. Także my teraz pijemy ostatnią kawę w tym miejscu, idziemy się pakować i jedziemy do ostatniego hotelu. I tak naprawdę tamten hotel już wybraliśmy sobie taki bardziej właśnie, żeby to było też takie miejsce, gdzie możemy sobie iść na siłownię i tym podobne. I tak naprawdę zostały nam 4 ostatnie noce, także szybko minęło. No i niestety wracam do domu, ale na szczęście to jeszcze nie koniec.
Jesteś gotowy?
Nie wiem, czego się spodziewać.
Ja też nie.
Test łóżka. Idziemy na siłownię. Ludzkie genitalia. To jest najładniejsza plaża, którą widziałam w życiu.
Zdecydowanie ta wycieczka to jest jedna z lepszych wycieczek, na których byliśmy.
To jest najlepsza rzecz, którą... O!